Siemacie ludzie, z tej strony Damian z V S Nova kropka p l. Witam was w kolejnym moim tutorialu. Dziś zrobimy sobie studio. Na razie tu nie ma nic, przed chwilą było, ale mała gafa wyniknęła z mojej strony i się nie udało. Chodzi dokładnie o to. Zrobimy sobie fajne oświetlenie, użyjemy takich efektów jak globalna illuminacja. Zrobimy sobie softboxy zwykłych spline'ów. Eee, stworzymy je dzięki nurbsom. To też wyjaśnię, o co chodzi. Chociaż tłumaczyłem to w pierwszym tutorialu, więc radzę oglądać od początku, jeśli ktoś się chce uczyć grafiki trzy D. Mm, użyjemy sobie modyfikatorów, no i ogólnie oświetlenia, stworzymy softboxy, miękkie światła i tak dalej, i tak dalej. Powinno być ciekawie, więc zaczynamy. T dwa. Eee, zaczniemy sobie od płaszczyzny. Stworzymy sobie naszą plane, czyli płaszczyznę. Troszkę ją powiększymy, bo taka mała jest e, niedobra. Tak ją wydłużymy. I tak ją wydłużymy. Też jeszcze trochę tak. Nie musi być to naprawdę ogromne, bo zmniejszymy sobie zaraz tekst i powinno wszystko się dopasować, ale zaraz zobaczymy. Teraz za szybko robię. Wybieramy sobie modyfikatory i bend, czyli nasze zaginanie. Zaginacz. Tłumaczymy to po chłopsku. E, dzięki temu modyfikatorowi wygniemy sobie naszą płaszczyznę na dany kąt. Na początek w naszych opcjach w Object zmienimy sobie siłę naszego nachylenia. Będzie to dziewięćdziesiąt stopni. Takiego kąta potrzebujemy, żeby to w miarę ładnie wyglądało. Jak sami widzicie, nasz modyfikator się wygiął. Wygiął. Mhm. I teraz co zrobić, żeby uaktywnić nasz modyfikator na naszą płaszczyznę? Zrobimy sobie dziecko. Tak, zrobimy małą cinemkę, która będzie latała. Tata cinema, gdzie jest mamusia cinemusia? Dobra, dobra. E, wystarczy złapać za naszego benda, czy za nasze zaginanie, za, nas, za nasz modyfikator i pokazuje się taka strzałeczka. A jest ona teraz w tym momencie w lewo, czyli sugeruje nam przeniesienie poniżej. Ale my nie chcemy przenieść poniżej, my chcemy ustawić jako podobiekt głównego obiektu, czyli plane'a. Łapiemy sobie, jedziemy wyżej, aż pokaże się nam taka strzałeczka w dół. W tym momencie nasz modyfikator został uaktywniony i współgra on jako dziecko naszego rodzica, czyli płaszczyzny. Takie same zasady są również na przykład w After Effects. Mamy tam takie potocznie zwane spiralki, inni nazywają małpkami. I to są właśnie parenty, czyli przypisywanie jednych akcji do drugich. Eee, tutaj działa to dosyć podobnie. Mamy też rodziców, wnuki, prawnuki, praprawnuki.
Niemniej jednak póki co nie działa nasze zginanie, tak? Obiekt widać, że jest aktywny. Przesuwam sobie, trzymając bend, to działa tutaj wszystko. Ale nie mamy pełnego kątu. Dlaczego? Bo nie zmieniliśmy tego kątu jeszcze tutaj za pomocą naszego, naszego, e, naszego narzędzia rotacji, które wybrałem tam na górze i bierzemy dziewięćdziesiąt stopni. Dla ułatwienia dodam, że trzymając lewy klawisz Shift, ja mogę sobie bezpośrednio skakać o pięć stopni, czyli nie e, setne, setnych, setnych mi się zmienia, tylko trzymam sobie klawisz Shift i o równe pięć stopni doszedłem do dziewięćdziesięciu stopni. Mam moją płaszczyznę, trochę to ciulowo zgiąłem, dlatego że yy, jest on za mały, to studio. Wystarczy sobie zmienić narzędzie zaznaczania, czyli przesuwania, złapać ten taki pomarańczowy. Ja jestem chłopakiem, nie znam kolorów. Kwadracik na końcu i troszkę sobie poszerzyć, poszerzyć. Ach, ten język, muszę ćwiczyć gramatykę i wymowę, i w ogóle polski, trzeba się nauczyć. Dobra, nieważne. Jak sami widzicie, jednak nasza, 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 nasza płaszczyzna no jest, ma twarde skraje, tak? E, nie jest to takie miękkie i płynne przejście, jakiego byśmy oczekiwali, bo gdy wrenderujemy, będziemy widzieli tam no, piksele jakby, takie przejścia kwadratowe, a takie rzeczy były jeszcze na PlayStation, więc trochę byśmy się ośmieszyli. Do tego przychodzą nam w pomocy bardzo proste narzędzia w opcjach, takie jak segmenty. Ilość segmentów e, może poprawić nam jakość danego obiektu. Jeśli na przykład zwiększę teraz segmenty, e, przepraszam, width, to im więcej segmentów, tym mój obiekt będzie bardziej e, precyzyjny, będzie tutaj się wszystko zmiękczało, będzie to coraz lepiej wyglądało, ale im więcej tych segmentów, tym większa oczywiście jakość tekstury, jakość naszego modelu, lecz zwiększa to też czas renderingu, więc nie przesadzajmy. Zostawcie sobie tak mniej więcej na dwieście dwadzieścia, coś koło tego, ale naprawdę nie szalejcie z takimi wartościami, jeśli nie czujecie się pewnie na swoim kompie. Można sobie to troszkę zmniejszyć, ja teraz to przesadziłem w drugą stronę znowu, w ten sposób. No, wygląda to całkiem fajnie ten tutaj róg. Mhm. Okej. Mamy naszą tutaj, nasze mini studio. Można sobie to później zapisać oczywiście. Będzie już gotowe, jak skończymy, żeby każdy już miał gotowe softboxy, studio, jeśli będzie chciał coś oświetlać, więc na koniec warto sobie taki projekt zapisać. Później się przyda, nawet jak będziemy modelować jakieś jabłka na początek, może owoce, cokolwiek ciekawego. No trochę bardziej efektywne oczywiście zrobimy, bo tak, kichę to ee, w szkole się robi. Chociaż ja i tak nie robię tego. Z kicha. Dobra, w takim razie mm, stwórzmy sobie naszego softboxa najpierw. Mamy już tutaj miejsce, możemy sobie dokupić teraz softboxa.
Do tego bierzemy splajny. Ktoś kiedyś pisał do mnie i pytał się, jak ze splajnów stworzyć bryłę. To akurat teraz pokażę w tym momencie. Splajny, tak do ciekawostki dodam. Wygrałem sobie oczywiście rectangle, czyli nasz prostokąt ze splajnów. Tak, z woli ścisłości, jako ciekawostkę dodam, że splajny to kiedyś były takie deski, które używało się w statkach. One były strasznie elastyczne, więc dobrze można było je produkować do budowli statków, ale to były lata świetlne temu. Nie, nie dawno, dawno temu w tej galaktyce. Dosyć dawno temu i na Ziemi. Dobra, dodaliśmy sobie nasz rectangle i teraz zmienimy jego wartość na sto na sto centymetrów. Taki malutki. To będzie nasz, nasza, chciałem powiedzieć nieładnie, powstrzymałem się, nasza końcówka tego naszego e, softboxa. Przytrzymam klawisz kontrol i przesunę sobie niebieską strzałeczką, czyli na oś, na oś Z, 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 czemu mi ten angielski tak wchodzi? I przesunę sobie mniej więcej tutaj o dwadzieścia, dwieście dwadzieścia centymetrów. Żeby mieć równe wartości, przypominam klawisz Shift. Teraz zmienię sobie tą wartość na tysiąc centymetrów na tysiąc centymetrów. Już będzie taki gigant. Trochę go jeszcze jednak przesunę. Wezmę sobie znowu kontrol C. No i kontrol V niech będzie trochę tutaj. I tym razem dam tysiąc pięćset na tysiąc pięćset. Wiem, że to na razie wygląda ogromnie, ale yy, zachowujemy sobie ciekawe proporcje dzięki właśnie takim ustawieniom. tysiąc pięćset, sto, tysiąc, tysiąc pięćset. Mamy takie w miarę ciekawe proporcje. I teraz, jak stworzyć tego obiekt trzy D trójwymiarowy? Za tą pomocą użyjemy sobie nurbsów. Nurbsy właśnie pomogą nam ekstrudować, czyli jak, jak to tak powiedzieć po chłopsku, uwypuklać, generować nasze obiekty trzy D. Mm. Wystarczy, że wezmę sobie tutaj, w tym wypadku weźmiemy sobie Loft nurbs, bo widzicie, on tu ma nawet narysowane, tak na chłopski rozum też można powiedzieć, większe rogi, więc sobie go wybiorę. Zaznaczę wszystkie moje krawędzie, czyli wszystkie nasze tutaj splajny i wrzucę jako dziecko naszego Loft nurbsa. W tym momencie pojawił mi się mój softbox, oczywiście jeszcze niedokoń-, niedokończony. I czasem dzieją się takie rzeczy, że jeśli w złym zaznaczeniu sobie ustawimy, to nasze strzałki w ogóle pojawiają się w innym miejscu. Ale dobra, ominijmy to. Jeśli chciałbym teraz zmienić jakąś krawędź, na przykład końcową, bez problemu mogę sobie to zrobić i spójrzcie. On sobie żyje. Tak jakbym skakał na jakimś łóżku, tak.
Dobra. E, można sobie to bez problemu zmieniać, tak jak stwierdziłem. Oczywiście najpierw zeskalujmy sobie go troszkę mniej. Mm, tutaj mam narzędzie skalowania. I za niebieską strzałeczkę, za oś Z, bo jak wezmę sobie na przykład zieloną, to będzie bardziej z góry szło. Za tą, no to tak bardziej jakoś dziwnie. A za tą odpowiadającą przestrzeni, więc sobie to idealnie mi się skaluje. Mamy, albo jeszcze nie skalujemy, przepraszam, przepraszam. Dodamy sobie znowu płaszczyznę. Narzędzie zaznaczania, przesunę ją. dziewięćdziesiąt stopni. Trzymam klawisz Shift. Idealnie ją sobie dopasujemy. E, ustawiam mniej więcej na razie tak, to na środku. Klikam tutaj sobie na nią na plane'a i zmieniam sobie wartość w opcjach na tysiąc pięćset. Na tysiąc pięćset. Żeby była idealnie wielkości tak samo jak ostatnia krawędź naszego softboxa. Dobra. W tym momencie zmienię sobie scrollem widok na przykład na top. Może być top. I spróbuję to dopasować w miarę jak najbardziej równo z krawędziami, przepraszam, naszego softboxa. Tu jest linia końcowa. O, ciut. Mm, plane. Ciut w prawo. Zobaczmy, jak to wyszło. Ha! Kurczę, Damian, ty to jesteś. Idealnie wręcz tam wyszło. Ok, wrzucamy sobie do reszty rodzinki. Powiedzmy, że plane jest adoptowany. I mamy naszego softboxa. Teraz sobie mm, stwórzmy materiał. Dodajemy sobie pierwszy materiał. Kolor zmieńmy na czarny po prostu, żeby widać było softboxa dobrze. Rzucimy na wszystko. Zmieniło się nam całość na czerń. Nie ma się czym przejmować. Dodamy sobie teraz znowu nowy materiał. I tutaj radzę nie stopować tutoriala w środku, tylko poczekać do końca, bo dopiero na końcu będzie wyjaśnione, jak uaktywnić to światło. Ha, ha, ha. Włączamy kolor. Wyłączamy spekular, czyli naszą poświatę, tutaj odbicie to w naszym obiekcie, znaczy nie odbicie, bo odbicie mamy tutaj. I wybieramy sobie Luminance. To Luminance będzie nam dawało światło z naszego softboxa. Nasze światło oczywiście zostawiamy na białe. Zwiększamy wartość na pewno ze, ze stu na co najmniej dwieście na początek, ale później będziemy się tymi opcjami bawić. I wybieramy Fresnel. Fresnel taki rodzaj gradientu, który nam się tu ładnie rozprowadzi. Klikamy dwukrotnie na tą ikonkę, obrazek i zmieniamy ten czarny na taki Taką odcień delikatną szarości. Nawet, nawet, nawet. Ej, wyłącz się. Nawet mniejszą. O, w ten sposób i rzucamy sobie na plane'a. A jak widzicie, mój plane jest jednak trochę z tyłu. O, już jest na swoim miejscu. Tak jest. I mamy gotowego softboxa naszego. Teraz możemy go troszkę zmniejszyć, troszkę zeskalować. Niech sobie będzie na razie taki mały, żeby nie przeszkadzał. Podpiszemy dwa razy, dwukrotnie klikniemy szybko myszką, podpiszemy sobie w softbox. Mamy naszego softboxa. Wiecie ogólnie, co to są softboxy. Fajną sprawą jest, jak ktoś fotografuje i ma doświadczenie w studiu jakimś tam, nawet podstawowym, że widział softboxa. Softboxy potrafią na przykład uzupełniać jakieś cienie, jeśli chcemy nagrywać na green screenie. Do tego też można używać blend. Softboxy dają miękkie światła, doświetlają różne obiekty. Naprawdę fajna sprawa z softboxami, softboxami. Zresztą to sobie zaraz zobaczymy i niech ten softbox sobie już tutaj nam leży. Dobra. Dodajmy sobie teraz tekst. Wystarczy kliknąć MoGraph, No Text. E, zmienić go o dziewięćdziesiąt stopni. Oj, coś tu źle. Nie chcę osiemdziesiąt, chcę dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt stopni. Przesuniemy sobie go bliżej. Hmm. Mniej więcej tutaj niech będzie. Troszkę na środek bardziej. Dobra, na razie kamer nie musimy ustawiać. Zmienimy sobie nazwę tekstu na nowa. Oczywiście reklama musi być, nie? Przecież nie dam nazwy na studio. Po prostu nowa. Tak jest. E, tu mamy jeszcze inne ustawienia. Mamy depth, czyli wypukłość naszego tekstu, jego wgłębienie. Jak możemy sobie zwiększyć oczywiście, zmniejszyć. E, subdivision, czyli nasze to samo powiedzmy sobie co w naszej płaszczyźnie, czyli nasze segmenty odpowiadające tutaj. Im więcej, tym lepsza jakość jakby naszej, naszej, naszego modela, chciałem powiedzieć tekstury. Ach, przyzwyczajenie z After Effectsa. A czasem też robię tutaj jeszcze klopsy, bo dosyć jestem bardziej przyzwyczajony na trzy D S Maxie, ale teraz w szkole mam tego byka, więc nieważne. A tutaj mamy czcionkę, sobie możemy wy-, wybrać. Ja sobie dam oczywiście tego Arabika. Wy co chcecie. Klikamy scrolla, wybieramy na przykład z right. Eee, i szukamy, szukamy. Szukamy idealnej tutaj hmm, krawędzi, żeby sobie nasze teksty dodać. Tak jest. Żeby stały jak najbardziej możliwie. Troszkę w górę jednak, bo to O jest zawsze jakieś dzikie i nigdy nie chce się idealnie dopasować. Wybieramy sobie caps, czyli zakończenia naszych rogów, co było w poprzednim tutorialu i dodatkowo był po polsku, nie wiem czy zauważyliście, ale teraz jest po angielsku, więc spoko. E, fillet cap, fillet cap, czyli okrągłe zakończenia. Steps, czyli znowu możemy sobie powiedzieć nasze segmenty, żeby się nie gubić. Będzie nam prościej to później zrozumieć i zbierzmy sobie na przykład na trzy. Mamy teraz fajne zmiękczone rogi. Spójrzcie, jak będę tutaj zmieniał na nasze rogi. Widzicie? Większe, mniejsze. Krawędzie znaczy się, no rogi, krawędzie, więc ten tekst teraz troszkę ciekawiej wygląda. Dobra, dajmy sobie materiały teraz. Weźmy sobie nowy materiał. Weźmy sobie jakiś taki niebieskawo, zielono, coś tam. Nie, może taki troszkę jaśniejszy. Dajmy sobie na tło. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jest teraz na live'a idę. Teraz zrobimy sobie materiał na tekst. Damy też taki podniebieskawy. Pięknie. Zmienimy sobie nasze tutaj oświetlenie tej bryły. Ja lubię takie wyższe i bardziej punktowe. W sensie, tak jak tłumaczyłem poprzednio, widzicie teraz? Jeden punkt jest bardzo, bardzo naświetlony i jest delikatna poświata wokół tego punktu. Jakbym sobie zmienił tak, to spójrzcie, jest tylko jedna mała kropeczka, która jest oświetlona, czyli krawędzie będą bardzo intensywnie oświetlone, więc to już też trochę wedle gustu, jaki kto ma look, jaki kto ma spojrzenie na daną sytuację, na dany efekt. Też tak jak wspominam, bardzo dużo się wiąże z tutaj fotografii, tak samo studio, softboxy, też rzecz fotograficzna i oświetlenie przedmiotów, więc jak ktoś miał do czynienia, naprawdę ma fajne zbórki. Ja weźmy sobie reflection, czyli odbicie. Zmieńmy naprawdę na niską wartość tego reflectiona. Teksturę sobie wybierzemy jeszcze tego Fresnel. I też zmienimy bardzo nisko. Tak delikatne ma być tylko odbicie. I damy nasz tekst. Zobaczymy mniej więcej, jak to teraz wygląda, no ale nie przestraszcie się teraz, bo to będzie zupełnie inny wygląd za chwilę miało. I teraz tak, bierzemy naszego softboxa i ustawiamy sobie światła. Bierzemy sobie na przykład tak, tutaj, nie wiem, można nawet jak ktoś ma ochotę się dłużej posiedzieć i zna typy oświetlenia, można sobie teraz się pobawić. Wystarczy sobie zrobić softboxa jeszcze drugiego, skopiować na przykład tego i potworzyć na przykład, nie wiem, oświetlenie muszelkowe czy przednie górnoboczne. Naprawdę wiele ciekawych można sobie stworzyć. I teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Mówię jak ten, Makłowicz. Ten smak jest taki, no taki naprawdę dobry. Nie, z szacunkiem do gościa oczywiście. E, zagadałem się i wjechałem myszką w kamerę.
Tak. Zobaczmy, jak to będzie teraz wyglądało. Wydaje mi się, że powinno to być... Nie działa? Kamera stop. Nie no, żartuję, nie ma kamery stop. E, jak zrobić, żeby nasz softbox działał? Dlatego mówiłem, nie przewijajcie tutoriala. W ustawieniach renderowania, czyli w tej, tej ikonce, mamy efekty. I musimy użyć dwóch efektów. Pierwszy to jest Global Illumination. Pytanie za sto punktów. Co to jest Global Illumination? Powiem wam pierwszy i ostatni raz. Globalna iluminacja pozwala uzyskać lepsze oświetlenie. Przykładowo, dodając teraz światło na nasz, trzymam długopis w ręce, na nasz obiekt trzy D, będzie on oczywiście oświetlony, będzie działało odbicie i wszystko. Ale dodając globalną iluminację, będzie też działało na niego odbicie światła od jakiejś powierzchni. Czyli przykładowo, jeśli dał tutaj lustro, albo gdzieś z tyłu, to to e, nasz, nasz tekst będzie działał, będzie dla niego działało jeszcze światło z tego lustra. Czyli po prostu globalna iluminacja poz-, pozwala uzyskać nam światło i z, płynące z danego źródła światła oraz z odbić różnych innych poszczególnych elementów zawartych w naszej grafice trzy D. I teraz dzwoni do Was kumpel, godzina druga w nocy i dzwoni, pyta się: stary, słuchaj, kurczę, sorry, że cię budzę, druga godzina w nocy, wiem, co to jest globalna iluminacja? I jest zrywka. Globalna iluminacja pozwala uzyskać światło takie, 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 odbija światło od obiektów. Dzięki, stary, wszystko jest super. I tak macie wiedzieć globalną iluminację. Nie zastanawiacie się, czy on jest normalny, że w ogóle dzwoni o drugiej w nocy i się pyta o to. Ja bym się zastanowił sobie. Idziecie spać, jesteście szczęśliwi, że wiecie. Drugim efektem jest Ambient Occlusion. Nie mam dobrego angielskiego, sorry. A co mam przecież Ambient Occlusion? Lepiej trochę pofałszować i postarać się podawać, że jest dobrze. Ten efekt jest odwrotnością Global Illumination, tak naprawdę na prosty sposób tłumaczenia. Dzięki niemu możemy uzyskać lepsze cieniowanie naszych obiektów. Będzie lepiej zachował się cień. Minimalną wartość ustawimy sobie na dwadzieścia, a maksymalną na dwieście. Oczywiście włączając, włączając te dwa efekty, już jesteśmy skazani na długi czas renderowania, co jest wielkim bólem, ale zobaczmy, jaka jest różnica. Pamiętacie tamten render? Gdzie ty się znowu, kamero, jak ja... No i to mnie wkurza czasem w tym programie, żeby wchodziła tam gdzieś. No, powolutku. Teraz zobaczymy sobie, jaka jest naprawdę różnica niesamowita między tamtym renderingiem, a tym, który teraz uzyskamy. Tam, ta, ta, tam, taram, tam, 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 ta, tam.
No, jak sami widzicie, nasze oświetlenie działa. Nasz softbox zmiękczył delikatnie światło, wszystko wpłynęło na to jak trzeba, pojawiły się nawet cienie. I teraz możemy się bawić już z oświetlaniem i z innymi typu efektami. Zmieńmy sobie na razie naszego softboxa bardziej na górę. Dajmy go tak bardziej, bardziej, bardziej wysoko. O, w ten sposób. Tak sobie oświetlimy ten tekst. Troszkę w prawo. Dobra. E, zmieńmy jego natężenie na dwieście pięćdziesiąt procent. Być intensywniejsze. Ej, czemu mi... Aha, bo nie naciskałem tego. Dobra. Tu mamy intensywniejsze światło teraz. E, zwiększmy sobie jednak jeszcze nasz tutaj nasze studio, super. Dobra. I zmniejszmy ten kolor zielony tam z tyłu, bo jednak to był głupi pomysł. Dajmy bardziej taki szarowaty, ciemniejszy. O, właśnie w ten sposób. Zobaczmy, jak to teraz będzie wyglądało znowu. I tu jest tak naprawdę zabawa koci, koci łapki, czyli musimy sobie dobrze oświetlić. Ja pokażę Wam tylko szybką metodę, żebyśmy tutaj za długo nie siedzieli. Mhm. Jeszcze tu mamy rogi, musimy troszkę edytować naszego softboxa albo zmienić po prostu odbicie. Weźmy sobie jeszcze troszkę wyżej naszego softboxa i w ten sposób sobie go damy. Bardziej rotację niżej, żeby on tutaj dokładnie wszystko oświetlał. Dodajemy sobie światło. Światło sobie przesuniemy bardziej od tyłu, tak żeby tutaj mieć fajną poświatę. Zmniejszymy sobie jego intensywność na początek, naprawdę na taką trzydzieści sześć procent wystarczy. Włączymy mu cienia. Zobaczmy. Można sobie dodać drugiego softboxa, jeśli ktoś ma ochotę naprawdę. O, już coraz ciekawiej to wygląda. Widzicie, tam nie mamy z tyłu twardych rogów. Fajnie się tutaj światło układa. Tutaj jest jedna poświata, jest druga poświata, tutaj jest. Mam nadzieję, że widzicie myszkę. Tak, widzicie, bo to ustalę. Tutaj się fajnie robią poświaty. Coraz ciekawiej nam to wygląda. Ta, ta perspektywa kamery jest bardzo fajna. Zwiększmy sobie jednak na czterdzieści pięć procent. Skopiujmy to światło i damy je z przodu tym razem. Damy je troszkę niżej, bliżej nas. Mhm. I wyłączymy sobie tutaj dla odmiany cienie, żeby nam nie psuło tego wizerunku na dole, co mieliśmy. Te poświaty takie krążące.
Zobaczymy sobie jeszcze raz, najwyżej jedną poprawkę, bo naprawdę nie chcę was tutaj usypiać przed tym. Całą technikę i zasady znacie, więc nie ma sensu też na tym siedzieć nie wiadomo ile, bo już wasza twórczość was poniesie. No, mamy softboxa, który idealnie fajnie oświetla nam przedmiot. Mamy tutaj ciekawe cienie w studiu. No i co? No i po prostu możecie teraz się bawić z światłami, dodawać, odmieniać. Wasza, wasza już tutaj twórczość was ogranicza. Tak jak wspomniałem na samym początku, w tych programach ogranicza nas tylko wyobraźnia. Nie ma tutaj końca, naprawdę nie ma tutaj końca, więc możecie tworzyć, tworzyć, tworzyć. Fajnie to wyszło, podoba mi się. Najbardziej tutaj te cienie, więc fajny efekt jest z tyłu, gdy się daje światło, bo te cienie z przodu leżą i tak dają e, monumentalność tego tekstu. Strasznie tworzą go duży, dużego. Czasem mówię jak Czesław, nie? Wyobraźcie sobie, jak Czesław nagrywał tutoriale. Nie no dobra, to jest szacunkiem dla gościa. Nie wiem, co mam dzisiaj taki dzień. Tak czy siak, dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że kilka technik zostało ciekawych użytych, które wam się przydadzą, a na które szukaliście na przykład odpowiedzi. I widzimy się w kolejnym tutorialu. Nie wiem, czy to będzie już Photoshop, czy After Effects, czy znowu coś z trzy D. Zobaczymy, na co przyjdzie wena. Tak czy siak idziemy powolutku krokami do przodu. Ja jeszcze raz zapraszam Was na moją stronę v s nova kropka p l i do usłyszenia. Siemacie.